Cześć kochani, cześć widzowie, słuchajcie, mam dla Was kolejną ciekawostkę, a dla siebie gadżet. Zobaczcie, poznajecie, co to jest? Już Wam pokazuję na pudełeczku. Pudełko oczywiście puste, bo już pozwoliłem sobie otworzyć. O, pokażę Wam, że już jest puste. Jak myślicie, co to było? Już pewnie się domyślacie, co to było. Oczywiście kask. Słuchajcie, nowy sezon 2025 z nowym kaskiem. Wiecie, co mi się tak a propos podoba, a propos tych kasków LS2? Po pierwsze, te pudełka są fajne, ale pomijając to, a po drugie, bardzo lubię, że są te pokrowce. Nie każde kaski mają pokrowce i to tak fajne pokrowce, bo są kaski, które mają niektóre pokrowce, ale są, no te pokrowce są takie dziwne, a te mi się tak podobają i naprawdę super, że są. Super, że są te pokrowce. I to świadczy o tym, że ta firma jest naprawdę fajną, solidną firmą i trzeba powiedzieć, że też robi dobrej jakości kaski jak na tą cenę. No bo wiadomo, nie oszukujmy się, te ceny nie są takie jak na przykład tam jakiś Shoei, czy Laser, czy Arai, tylko to są kaski takie troszkę, że tak powiem, budżetowe do takich motorków właśnie jak my jeździmy, czyli 125, ale po prostu dają radę. Kupiłem znów LS2 i znów model Rapid, tylko teraz jak już widzicie w takim fajnym malowaniu. Otworzę szybkę, pokażę Wam jeszcze zaraz w środku dokładnie go. No te noski też są, to jest fajna sprawa. Słuchajcie, kupiłem znów LS2, bo bardzo byłem zadowolony i jestem nadal zadowolony z tamtego drugiego swojego. Tamten był czarny. Teraz kupiłem w kolory, bo stwierdziłem, że będzie mi trochę pasować i do kurtki, i do skuterka będzie mi tak pasowało ciekawie. Słuchajcie, no zawsze miałem czarny, to stwierdziłem, że teraz będę trochę na kolorowo. Do czarnego motocykla, jak miałem Rometa, to bardziej pasował czarny. Teraz mam biały skuter, to kupiłem sobie taki kask właśnie, żeby mi było fajnie widać, odblaskowy trochę, z takimi fajnymi, że tak powiem, malowaniami, fajnym malowaniem w ogóle. Zaraz Wam też go dokładnie pokażę. Bardzo ładnie wygląda ten kask. I tak samo model Rapid, tak? Czyli LS2, model Rapid, z homologacją oczywiście, bo to są kaski z homologacją, to nie jest jakaś typowa chińszczyzna, tylko to są bardzo fajne kaski hiszpańskie. Rozmiar L oczywiście na mnie teraz najlepiej pasuje. Tutaj macie wagę podaną i tak dalej i model Rapid. Jeśli chcecie, to Wam nagram, bo tamten kask już mam, chyba piąty rok. I jest w bardzo dobrym stanie. Słuchajcie, no ja ogólnie dbam o takie rzeczy. Ale niektórzy nie dbają i te kaski naprawdę dużo wytrzymują, trzeba powiedzieć. I jak chcecie, to ja nagram Wam recenzję, czy się coś w ogóle działo z tamtym kaskiem, Jakie mam zastrzeżenia, jakie są plusy, minusy i dlaczego właśnie znów wybrałem taki sam model, tylko w innym kolorze. Bo naprawdę trzeba powiedzieć, że na tą cenę, jak kosztują niedużo, mi się udało jeszcze w fajnej cenie tego wyrwać, chociaż widziałem, że teraz są zimą jeszcze lepsze ceny, bo ja go kupiłem przed zimą. Tak więc muszę powiedzieć, że polecam. Polecam bardzo, są bardzo fajne to kaski. Szczególnie, że LS2 teraz ma bardzo dużo tych fajnych malowań. Było jeszcze takie fajne, granatowo-pomarańczowe, ale stwierdziłem, że ten z zielonym mi bardziej będzie pasował do kurtki. Tak więc wybrałem taki. Pokażę Wam tak go jeszcze ładnie blisko, jak to wszystko wygląda. O, tu jest tak. Tu jest tak. No naprawdę trzeba powiedzieć, fajnie to wygląda. Będę fajnie znaczny z daleka. Tutaj Wam jeszcze pokażę w środku. Tak samo z czerwono-czarnym środkiem jak tamten. O, nówka sztuka. Tak więc bardzo, bardzo fajny kask. Tak więc kolejna rzecz, która wpadła, będzie na nowy sezon używana. I co? Możecie napisać w komentarzu, czy Wam się podobają kaski w takim malowaniu i co myślicie o nim. No i oczywiście ja kupuję zawsze tutaj pełne, zamknięte kaski. Jestem tego zdania, że nawet jak jest trochę za ciepło, to można sobie latem tą szybkę otworzyć, a no te kaski tutaj niepełne co są, te otwarte tak zwane, no one nie są tak bezpieczne, no w razie upadku czy coś, no jednak nie są bezpieczne, a jak ktoś jeździ też trochę w chłodniejsze dni, no to jest trochę zimniej też w tamtych kaskach, trzeba powiedzieć szczerze. Ale tak jak mówię, bezpieczniejsze są te zamknięte, więc ja zawsze jestem zdania i polecam, że warto mieć taki kask, aniżeli otwarty. No i też nie chciałem nie wiadomo ile wydawać na kask, bo wiadomo, motocykle 125 myślę, że bardzo są popularne i popularne są też takie właśnie kaski do nich. Chociaż no wiadomo, na 125 też się można wywrócić tak jak na 1000, tak? Tak więc kask powinien być bardzo dobry. No ale nie oszukujmy się, wiele ludzi w ogóle nie dba o żadne kaski i kupuje jakąś tam najtańszą chińszczyznę, a te myślę, że są warte polecenia do takich motorków o niedużych pojemnościach. Bardzo fajna jakość według mnie jest na tą cenę tych kasków. No mówię, skoro tamten ponad 4 lata mi wysłużył, to myślę, że ten powinien podobnie. No bardzo mi się podoba wizualnie, powiem Wam, że jest naprawdę, naprawdę super. Tak więc co?
Tak jak mówię, kolejna rzecz wpadła na nowy sezon. Może jeszcze się coś uda ciekawego kupić. I co? Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Do kolejnego odcinka. Hej!